Oho, oho, sparring. Ale jak wyszedł z tego i teraz kontra. No, tu by była ciekawa walka.
No dawaj, dawaj.
Oho.
Wow.
Uuu.
Zapraszamy Was na dzisiejszą konferencję.
No.
20 na kanale.
<laughs>
Skończyła się runda, a to minuta dopiero.
To jest cierpliwość. Cierpliwość zawsze wygra.
Konferencję 20.
O, wchodzą wymiany. Oho, gilotyna jest zapięta. Ja proponowałbym ją puszczać, bo jesteśmy No właśnie, bo nie jesteśmy rozgrzani, żeby nie naciągnąć szyi.
Czekaj, nie.
Ale zobaczcie, tutaj jest... O, był klask. Walka, walka się toczy. Na move. Zobaczcie, wszystko pod kontrolą PN Sport. Oho. Fajna, luźna zabawa, naprawdę, fajnie to wyglądało.